Cześć. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o kilku rzeczach, które się wydarzyły ostatnio w naszym kraju i nie tylko w naszym kraju. Mianowicie chciałbym zacząć od wypadku, który miał miejsce na przejeździe kolejowym w Nowej Suchej, gdzie to kierowca ciężarówki wyłamał jedną zaporę, wjeżdżając na mrugającym świetle, wyłamał jedną zaporę, która się opuszczała i nie chciał wyłamać drugiej, przez co doprowadził do kolizji ciężarówki z pociągiem. Na stronie TVN24 pojawił się artykuł, w którym zostało to opisane, że we wtorek na przejeździe kolejowym w miejscowości Nowa Sucha koło Sochaczewa doszło do fatalnego w skutkach wypadku. Tam zdaje się nikt nie zginął, nie były jakichś tam wielkich rannych, ale no straty materialne gigantyczne. I mamy nagranie z tego zdarzenia. Do nagrania przejdziemy sobie już konkretnie na YouTubie, ale to za chwilę. Gościem piątkowego programu Wstajesz i Wiesz w TVN24 był ekspert do spraw bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz były wiceszef stołecznej drogówki Wojciech Pasieczny. Bardzo ważne zdanie, do czego zaraz dojdę. Zwrócił uwagę na dwóch kierowców samochodów osobowych, którzy zdążyli przejechać przez przejazd przed odpadnięciem rogatek. Dobra, teraz tak, co wypowiedział nasz ekspert? Kierowcy tych dwóch samochodów popełnili wykroczenie, za to grozi mandat 2000 zł i 15 punktów karnych. Nie, to jest błąd. To jest błąd. To nie ma być, że im grozi mandat za to wykroczenie. Mają dostać ten mandat. Mamy nagranie z monitoringu, na którym wjeżdżają na włączonych jeszcze mrygających światłach. Mimo że rogatki już były w górze, ale światła dalej działały. Mamy na tyle dobrą jakość tych kamer, że możemy spokojnie określić, kto to był, jakim samochodem się poruszał i numery rejestracyjne ogarnąć. Więc nie widzę żadnych przeciwwskazań, aby tych dwóch kierowców nie ukarać mandatem za to, że wjechali, bo spowodowali zagrożenie. Co po części też spowodowało, że ten kierowca ciężarówki pojechał. Trzecim pojazdem, który wjechał na przejazd przy takim świetle, był ten samochód ciężarowy. Zachowanie tego kierowcy jest naprawdę niewytłumaczalne pod żadnym względem, ocenił ekspert. No dobra, panie ekspercie. Podkreślił, że jeśli kierowca wyłamał jedną zaporę, to powinien wyłamać też drugą i opuścić przejazd. Dostałby wtedy mandat, punkty, ale szkody byłyby niewielkie, a tak to szkody są wielomilionowe. Ekspert pyta o sygnalizację. To swoją drogą ciekawy ekspert. Gość Wstajesz i Wiesz zwrócił uwagę na jeszcze jeden detal, kwestię, która nie była wcześniej podnoszona, no bo mu ekspert musiał wyjaśnić coś, co jest logiczne z automatu, nie? Podnoszą się zapory, jest migające naprzemienne światło czerwone i po kilku sekundach zapory zamykają się. W jakim celu na kilka sekund podniosły się zapory? Panie ekspercie, jako były wiceszef drogówki powinieneś pan wiedzieć, jak działają zapory i powinieneś pan wiedzieć, że Gdy przejeżdża pociąg w jedną stronę, to czujniki wyłapują, że przejechał, ale w tym samym czasie, tak jak tutaj było w tym przypadku, czujniki wyłapują, zaczynają, że jedzie w drugą stronę, więc procedura podnoszenia zapór i otwierania przejazdu zostaje przerwana na rzecz tego, że mają się z powrotem zamknąć, bo jedzie drugi pociąg z drugiej strony. Co z pana jest za ekspert, że pan tego nie wiesz? No i on tutaj podnosi, że była źle zaprogramowana sygnalizacja. No nie. Sygnalizacja cały czas mrugała, nie było momentu przestoju, który pozwalałby wjechać kierowcy na skrzyżowanie. Koniec dyskusji. Zarzuty dla kierowcy ciężarówki, bo tu pominiemy ten fragment, bo tutaj ekspert dalej się wypowiada, że myśli, że coś wie. Zarzut dla kierowcy ciężarówki, milionowe straty. Polskie linie kolejowe oszacowały straty na 12 milionów, z czego 10 milionów to naprawa zniszczonego taboru. Ciekawy jestem, na co te dwa kolejne miliony? Skoro 10 milionów będzie naprawa taboru, to co, 2 miliony za naprawę rogatek i posprzątanie terenu? Naprawdę? Ciekawe, co tam jeszcze było rozwalone, ale to by trzeba było cały kosztorys zobaczyć. Chociaż moim zdaniem w tych 12 milionach to jeszcze powinno być dodane też odszkodowanie dla tych poszkodowanych, co byli poszkodowani w tym, przy tej kolizji, którzy tam byli lekko ranni czy coś. I na pewno powinno być w tych 12 milionach jeszcze opłacenie jakiegoś psychologa czy kogoś dla motorniczego, który wjechał w ten, no bo no, on nie mógł nic zrobić. No, wcisnął hamulec i czekał na uderzenie tak naprawdę, nie? Mężczyzna został przesłuchany, usłyszał zarzut sprowadzenia niebezpieczeństwa katastrofy w komunikacji, powiedział w środę prokurator Bartosz Maliszewski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Płocku. I teraz najciekawsze zdanie. Podejrzany nie przyznał się do winy, złożył wyjaśnienia, częściowo tylko <laughs> zbieżne z materiałem dowodowym i prokurator wobec kierowcy zastosował wolnościowe środki zapobiegawcze. Pytanie brzmi, 57-letni kierowca ciężarówki, no to powiedzmy, że robił prawo jazdy jakieś 30 lat temu, 40 może. Ale no po to mamy te szkolenia takie, kierowcy ciężarówki mają co 5 lat obowiązkowe doszkalanie, nie? Więc tam się mówi na tych doszkalaniach o takich rzeczach. No ale to do tego trzeba jeszcze używać głowy, nie? A mówią, że kierowca ciężarówki taki prosty zawód. Za przestępstwo z artykułu 174 KK, czyli sprowadzenie niebezpieczeństwa katastrofy w komunikacji, grozi kara więzienia od 6 miesięcy do 8 lat, chyba że sprawca działa nieumyślnie, wówczas podlega karze pozbawienia wolności do 3 lat. Nieumyślnie to ja rozumiem chyba tylko pod wpływem jakichś środków, bo ciężko mi sobie wyobrazić, że ktoś nieumyślnie wciska gaz i wjeżdża na torowisko. Ok, przejdźmy sobie do filmiku. Filmik ma 2 minuty, nieco ponad.
Filmik, na którym widzimy, że świecą się światełka, opuszczają się rogatki. Tu jeszcze ktoś sobie przeszedł przez przejście, ale przy włączonych światełkach zdaje się, no to już mniejsza o większość. Przejeżdża pierwszy pociąg w jedną stronę, dalej mrygają światełka, podnoszą się rogatki, ale światełka nie gasną ani na sekundę, a już z powrotem dwa auta przejechały, mimo że światła dalej świeciły, i kierowca ciężarówki, który zobaczył, że mu się zamyka rogatka przed nosem i zamiast wjechać w tą rogatkę, to ją po prostu zostawił i co miał w głowie ten kierowca, ciężko sobie wyobrazić, nie? Naprawdę. No i widzimy, że tutaj wychodzi, mija chwila dosłownie. Swoją drogą to też jest ciekawe. Zobaczmy jeszcze raz. Godzina 12:31 powiedzmy, zatrzymuje się kierowca ciężarówki, zamykają się rogatki drugiego przejazdu. To też jest istotne, że ten drugi pociąg, chodzi o drugi pociąg. I tak naprawdę kierowca teraz ma panikę, nie wiadomo co ma zrobić. Zamiast wjechać w te rogatki i przejechać, to będzie wysiadał i zatrzymywał pociąg. Naprawdę nie wiem, co ma w głowie kierowca w takiej sytuacji. Zero logicznego myślenia jakiegoś. Ja rozumiem stresująca sytuacja, że mu się rogatki zamknęły, ale on wysiadł, zobaczył, że mu się drugie rogatki rozwalił, te pierwsze w sensie na wjeździe, więc sumarycznie też powinien pomyśleć, nie? No i widzimy, że 12:31 i 40 sekund pociąg wjeżdża w ciężarówkę, czyli mamy 40 sekund pomiędzy tym, kiedy on wjechał i się zatrzymał na rogatkach, a wjechał pociąg. Do tego zaraz przejdziemy, że tu chodziło mi o to właśnie też, żeby zobaczyć te 40 sekund, jaki jest czas pomiędzy tym, kiedy zamknęły się rogatki, a przejeżdża pociąg. Swoją drogą, tu już po zdarzeniu bardzo szybko się ten pociąg zatrzymuje. Bo tu widzimy, że tak naprawdę on w 10 sekund wyhamował zestaw. Pytanie brzmi, czy gdyby była jakaś informacja wcześniej, bo może też ktoś tam popełnił błąd, że no, ten kierowca zatrzymał się, zablokował przejazd, może powinien gdzieś ktoś wyczaić to na kamerach i uruchomić jakąś procedurę zatrzymania tego pociągu, żeby ten pociąg nie wjechał. Ale to jest wszystko tak zautomatyzowane, że no ciężko jest widzieć wszystko. Tutaj jeszcze ciekawa sytuacja z drugiej strony. Widzimy tutaj prawdopodobnie jakąś kobietę, tak mi się wydaje, sądząc po torebce, chociaż teraz nie wiadomo, która się odsuwa, bo już wie, co się wydarzy. Wie, że będzie boom, więc się odsunęła. Słusznie, moim zdaniem. Bardzo, bardzo inteligentnie. Chociaż moim zdaniem trochę bardziej powinni już w tej chwili dzwonić na 112, ale no dobra. No i kierowca, który tutaj macha rękami, chcąc zatrzymać pociąg. No i co gorsza, ten pociąg jeszcze został wykolejony, nie?
Tu zdaje się, na TikToku znalazłem z perspektywy z kabiny pociągu, nie? Wjazd w tą ciężarówkę. Tu widzimy, że został wykolejony pociąg, nie? Okej. Także kierowca złapał się za głowę, powinien się złapać za portfel w tej chwili. Ale, co ważne, znalazłem taki artykuł, który nam mówi, co mamy robić. Tu mamy kolejny, na przykład kolejny przykład na stronie Policji Mazowieckiej z kolejnego wjazdu. Tu mamy artykuł, w którym jest napisane, że od stycznia do listopada bieżącego roku w Polsce na data publikacji 14 grudnia 22. Także to jest sprzed 2 lat, ale ogólnie zasady są te same, że doszło do 149 wypadków, czyli w tym 2022, w których zdarzeniach zginęło 38 osób, 20 zostało rannych, a wystarczy przestrzegać podstawowych zasad, których uczymy się na kursie nauki jazdy i nie będzie tylu wypadków. No tutaj możemy sobie przeczytać zasady, które należy przestrzegać przy wjeździe. Nie należy wjeżdżać, jak rogatka nie jest podniesiona albo jak mryga światło. Znak stop oznacza, że trzeba się zatrzymać. Zbliżając się do przejazdu, tak jak na drodze, stosuj zasadę ograniczonego zaufania, bo drożnik mógł zasłabnąć, sygnalizacja się popsuć albo rogatki ulec awarii. Po to jest tyle zabezpieczeń, żeby to zminimalizować, a i tak ludzie wjeżdżają. To, że jeden pociąg opuścił przejazd, nie znaczy, że po innym torze za chwilę nie przejedzie kolejny. Co mieliśmy przykład tutaj tego na tym filmie. Gdy pojazd utknie między rogatkami, nie ma czasu do namysłu. Jeśli widzisz pociąg, musisz ratować życie i je wyłamać. W innym wypadku poinformuj o sytuacji służby, korzystając z żółtej naklejki. Za chwilę do niej przejdziemy. No tak. Wyłamujemy rogatki, dostaniemy mandat za rogatki, a nie dostaniemy 12 milionów kary za rozwalenie pociągu i nie wiadomo ile jeszcze więzienia za spowodowanie katastrofy w ruchu lądowym, kolejowym, tak jakoś tak. No i dalej mamy nigdy nie przejeżdżaj slalomem, czyli no jak już się jedne rogatki zamkną, to nie mijamy ich, chociaż też to widywałem często na przejazdach kolejowych. Jeśli widzisz tory, zawsze spodziewaj się pociągu, nawet na starych, zużytych torach. No i jadąc w korku nie wjeżdżaj, jak nie masz miejsca za sygnalizacją, no bo później wyjdzie taki manewr, że zostaniesz między torami i jeszcze dodatkowo może być problem taki, że korek się nie ruszy, kiedy zamkną się rogatki, a ty nawet nie będziesz miał miejsca, żeby rozwalić te rogatki i przejechać do przodu, bo tam będzie stał korek, nie?
No dobra. Co należy wtedy zrobić? Jak najszybciej, bo tutaj jest napisana sytuacja, że może się wydarzyć, że na przykład popsuje się samochód czy coś, no i nie będziemy mogli uruchomić samochodu i nie będziemy mogli przejechać, nawet rozwalając rogatki. Należy wtedy zachować zimną krew i zrobić wszystko, aby zapobiec tragedii. Łatwo powiedzieć, kiedy jesteś w stresie, bo masz perspektywę wizji. Zawsze w takich sytuacjach, gdy mi się przypomina szukać przeznaczenia, nie? Gdzie oni stali tam na tym przejeździe i te pasy nie chciały puścić. Jak najszybciej opuść pojazd wraz z pasażerami. No chyba że grasz w filmie i wtedy pasy nie chcą puścić, nie? Zjedź z torów, zejdź z torów, no oczywiście, no i najlepiej się odsuń tak, żeby nie dostać tym samochodem, który za chwilę będzie rozwalony. Zadzwoń na numer 112, zgłoś zagrożenie i to robimy w pierwszej kolejności. Do tego właśnie chciałem przejść, bo jak widzieliśmy na tym nagraniu na YouTubie, na kamerach, od momentu zamknięcia rogatek drugi raz do przejechania pociągu było 40 sekund, więc mamy 40 sekund, a w zasadzie mamy gdzieś jakieś 30 sekund, 25-30 sekund, żeby zadzwonić na 112 i żeby zaalarmować, że stoi samochód rozwalony i żeby pociąg wyhamował. Nawet jeżeli ten pociąg wyhamuje i tak walnie, ale z mniejszą prędkością, to te szkody będą dużo mniejsze niż jak walnie przy pełnym rozpędzie, nie? Wiadomo, że prawdopodobnie wasz samochód, który się popsuł, i tak pójdzie na złom, ale no dobra. No i tutaj mamy dalej. Odszukaj na napędach rogatek lub na skrzydłach Świętego Andrzeja, na krzyżach Świętego Andrzeja żółtej naklejki PLK. Do tej naklejki zaraz przejdę. Podaj radiooperatorowi 9-cyfrowy indywidualny numer identyfikacyjny przejazdu znajdujący się na żółtej naklejce. Wprowadzone zostaną procedury wstrzymania ruchu pociągów lub ograniczenia prędkości pociągów celem uniknięcia zdarzenia. Dlatego mówię, ważny jest czas. Ważne, żeby szybko zadzwonić na 112, jeżeli nie możemy usunąć pojazdu. Nawet lepiej, żeby ten pociąg się zatrzymał, gdy uda nam się uruchomić ten pojazd i zjechać, żeby ten pociąg się zatrzymał, bo to tylko zrobi ograniczony tam czasowo, na chwilę zatrzymamy dosłownie ten ruch, niż jeżeli by się okazało, że pociąg ma w nas wjechać. Co mamy tutaj ważne? Co musisz wiedzieć o naklejkach na przejazdach kolejowo-drogowych? Gdzie są umieszczane? Wewnętrzna strona napędu rogatkowego i wewnętrzna strona krzyża Świętego Andrzeja, czyli od strony torowiska. Co też jest ważne, że jeżeli już stoimy na torowisku, to nie szukamy tego za rogatką, tylko szukamy tego przed rogatką, w sensie pomiędzy jedną a drugą rogatką. Mamy numer skrzyżowania, czyli to jest ten numer, który podajemy na 112, dzwonimy na 112, a w razie awarii dzwonimy na ten jeden z tych dwóch numerów, które są niżej. Znaczy tutaj są, podejrzewam, że jakieś tam konkretne numery z konkretnej rogatki, dla każdej rogatki prawdopodobnie są to numery indywidualne.
No i teraz mamy tutaj takie oznajmienie, kiedy dzwonisz. Tutaj mamy napisane wypadek, unieruchomione auto na przejeździe bądź przeszkoda na torach, wtedy dzwonimy na 112, a jeżeli jest uszkodzenie na ograniczonej widoczności na przejeździe, uszkodzone oznakowanie przejazdu bądź wyłamana rogatka, to dzwonimy wtedy do numeru awaryjnego. Ok, przejdźmy sobie dalej. Tutaj mamy to. Przejdźmy sobie do następnego artykułu, o którym chciałem powiedzieć, o którym też stało się ostatnio głośno w naszym kraju. Chaos na autostradach w NRW. Pijany kierowca ciężarówki z Polski spowodował liczne wypadki. Ważne zdanie. Pijany kierowca ciężarówki z Polski spowodował liczne zdanie. Daje mi to tyle do wiadomości, że to nie jest polski pijany kierowca, tylko pijany kierowca z ciężarówki, która była z Polski. To jest ważne, bo pojawiło się na TikToku cała masa filmików, które mówią, że to był taki obywatel, taki obywatel, tu ze wschodniej granicy, z jeszcze dalej wschodniej granicy. Bardzo istotna informacja. No ale po kolei. Kierowca ciężarówki z Polski spowodował na A1 i A46 w NRW wypadki, liczba mnoga, z udziałem 50 pojazdów. Zrobił sobie GTA, nie? 8 osób zostało ciężko rannych, kierowca przebywa obecnie w klinice psychiatrycznej i ma zostać doprowadzony do sądu w ciągu dnia, czyli to było w niedzielę, no praktycznie tydzień temu już. Obie autostrady są ponownie otwarte. Myślę, że możemy mówić o szczęściu, że nie musimy opłakiwać ofiar śmiertelnych. To na pewno. To na pewno trzeba się z tego cieszyć, bo no 50 samochodów na odległości 60 km, jak tutaj dalej jest powiedziane, to naprawdę no duże szczęście. Minister spraw wewnętrznych NRW Herbert Reul w rozmowie z Rheinische Post w niedzielę. Około 60-kilometrowa chaotyczna jazda ciężarówki w sobotnie popołudnie, pełna wypadków i rannych, wciąż budzi dzisiaj wiele pytań. Obecnie prace porządkowe zostały zakończone, obie autostrady są otwarte, a blokada trwała do niedzielnego popołudnia. Jak poinformowała dyrekcja autostrad w Hagen, niemal cała organizacja ruchu w strefie robót drogowych została zniszczona. W niedzielę rano pracownicy przyjechali z dwoma naczepami i dwoma dźwigami, aby przywrócić barierki ochronne oddzielające pasy ruchu na tym odcinku. No mieli dużo roboty. Drogowcy, którzy tam pracowali, mieli dużo roboty, bo to było, tak jak mówię, 60-kilometrowy odcinek, gdzie kierowca jechał i taranował wszystko, co mu wyszło na drogę. Zamknięta była trasa Kolonia Dortmund między Hagen West a Gevelsbergen w obu kierunkach. To właśnie tam ciężarówka zakończyła swoją chaotyczną jazdę, a 46 była już wcześniej otwarta, no bo to tam były tylko kolizje.
Policja początkowo zatrzymała 30-letniego kierowcę ciężarówki, nie podają narodowości. Obecnie przebywa on jednak w klinice psychiatrycznej, jak poinformował w niedzielę rano rzecznik policji w Düsseldorfie. Na początku pojawiły się wskazówki, że kierowca mógł być pod wpływem alkoholu lub narkotyków, o czym policja informowała w nocy, a potem przeprowadzono testy, ale wyniki miały być dostępne dopiero w późniejszym terminie. Gówno prawda, jak mnie robili testy na narkotyki, to mieli wyniki od razu. Sranie w banie, tam dawno mieli wyniki, tylko nie chcieli paniki pewnie robić. Podczas pierwszych badań pojawiły się również wyraźne wskazówki, że mężczyzna może być chory psychicznie. W związku z tym kierowca nie może zostać po prostu zatrzymany, jak dodał rzecznik policji. Pobyt w klinice psychiatrycznej jest tymczasowy, mężczyzna ma być doprowadzony przed sąd w niedzielę przed sąd pod zarzutem niebezpiecznego ingerowania w ruch drogowy. Jednocześnie ma zostać złożony wniosek, aby 30-latek nie trafił do zakładu karnego, lecz został umieszczony w placówce psychiatrycznej. Zobaczcie, on robi ten wypadek chyba to w niedzielę rano miało miejsce, zdaje się, ten wypadek. A już w niedzielę po obiedzie, czy w sobotę był ten wypadek, a już w niedzielę miał trafić do sądu, nie? No gdzie u nas tak szybko to? W związku z tym, że kierowca... A, dobra, to przeczytałem. Jak dotąd żaden spedytor, który zgłosiłby zaginięcie mężczyzny lub pojazdu, nie skontaktował się z policją, nie? Pytanie brzmi, który dyspozytor mu pozwolił jechać? Według oficjalnych danych w wyniku chaotycznej jazdy ciężarówki rannych zostało, to też jest ciekawie napisane, 19 osób, wśród nich jest 8 ciężko rannych, a jedna osoba znajduje się w stanie zagrażającym życiu. 8 ciężko rannych i jedna osoba w stanie zagrażającym życiu to już jest 9, a pozostałych 11 osób podniosło lekkie obrażenia. To jest błędnie napisane zdanie, albo ja nie potrafię tego zrozumieć. Jazda rozpoczęła się na wjeździe na autostradę w Neuss-Holzheim, jak poinformowała policja w niedzielę rano, czyli w niedzielę rano było. Około godziny 16:25 policja otrzymała pierwsze zgłoszenie dotyczące A nie, policja rano poinformowała, dobra. Około godziny 16:25 policja otrzymała pierwsze zgłoszenie dotyczące niepewnego sposobu jazdy ciężarówki, co już w sobotę zostało potwierdzone przez funkcjonariuszy. Zgłoszono również, że ciężarówka traciła paliwo, czyli jeszcze dodatkowo gdzieś musiał przywalić w coś, że rozwalił bak, nie? No i tutaj wiadomo, czytamy dalej, że to miało miejsce na 60 kilometrach. Taranował, tu ludzie relacjonują, otarł się o naszą stronę, nasze drzwi i lusterka są zniszczone. Zabrał jeszcze 5 innych samochodów, a potem stanął w poprzek drogi. Okej. Co ciekawe, z tego wszystkiego wynika, ja się pytam, z jednej strony się pytam, jakim prawem gość, który jest chory psychicznie, ma dostęp do ciężarówki.
Chociaż z drugiej strony wiem, jak wyglądają badania w Polsce dla kierowców ciężarówek i wiem, jak wyglądają badania dla kierowców ciężarówek w Niemczech. W Polsce mamy wymagane pełny komplet badań i lekarzy, neurologów, tam cały ten komplet badań jest, plus badania psychotechniczne, które jak robiłem, to powiedzmy, że nie są zbyt wymagające, ale są. Psycholog siedzi naprzeciwko mnie i jest w stanie mniej więcej ocenić, nie? Natomiast w Niemczech całe moje badania to było badanie wzroku, badanie czasu reakcji na mrygające światełka i percepcji, gdzie widzę, oraz badanie moczu. I to było wszystko. Ja normalnie dostałem komplet badań, normalnie dostałem papier potwierdzający, że mogę iść robić prawo jazdy i mogę jeździć dalej. Więc już między Niemcami a Polską jest taka różnica, że w Niemczech nie wymaga się tych chociażby psychotechnicznych badań, tak jak w Polsce, a nie wiadomo, jak to wygląda na wschodzie, gdzie jest jeszcze dalej, gdzie wiemy, że na przykład na Ukrainie można za parę złotych kupić prawo jazdy ze zdanymi wszystkimi kategoriami. Więc no nie wiadomo. Do tej pory, podkreślam, przez cały artykuł nie zostało powiedziane, jakiej narodowości jest kierowca. Jest tylko powiedziane, że to jest ciężarówka z Polski. Ale ciężarówką z Polski coraz rzadziej jeżdżą Polacy, bo Polacy wyjeżdżają na zachód, jeżdżą ciężarówkami z Niemiec, a czy między innymi z Niemiec, tam Niemcy, Holandia, Francja, wiadomo, te kierunki dalej, co więcej płacą. A właśnie do polskich ciężarówek zaczynają coraz częściej wsiadać kierowcy ze wschodu, którzy zrobili prawo jazdy bądź kupili prawo jazdy i nie wiadomo tak naprawdę, co tam może być, nie? Okej, przejdźmy sobie dalej. Kolejny wypadek w Niemczech, tym razem z Niemcem w roli głównej prawdopodobnie. Co ciekawe też w NRW, co się zdarzyło, zdaje się, dzień później chyba. Dramat na autostradzie A3 w pobliżu Wesel w NRW. 48-letni kierowca jadący pod prąd spowodował poważny wypadek. Tu też nie jest podana narodowość kierowcy, co jest źle, bo zaczynają się domysły. To nie jest dobre. Lepiej, żeby podawali narodowość kierowcy, to przynajmniej nie będzie tych domysłów. Zginął 36-letni Holender. Według policji kierowca jechał w złym kierunku na jezdni w kierunku Oberhausen. Następnie zderzył się czołowo z innym samochodem przy prędkości około 120 km na godzinę. I to jest właśnie to, że w Niemczech jest łatwiej zdać prawo jazdy, są mniejsze wymagania, żeby jeździć samochodami, a później 48-latek wjeżdża pod prąd na autostradę i gna prawdopodobnie lewym pasem autostrady, który dla niego jest prawym pasem autostrady, ale to dla niego jest prawy pas, a dla wszystkich, którzy jadą normalnie z ruchem, to jest lewy pas, czyli ten szybszy. Jedzie 120 na godzinę i nie dziwi go fakt, że wszyscy, którzy jadą w tym samym kierunku, jadą za barierkami z boku. Nie potrafię tego sobie wyobrazić, nie potrafię tego zrozumieć. Ale wiem, że w Niemczech często zdarza się, że ktoś wjeżdża na autostradę pod prąd, chociaż oznakowania są dobrze zrobione i debil tylko wjeżdża pod prąd. Bo to jest tak zrobione, że nie da się, nie łamiąc przepisów, wjechać pod prąd. Kierowca drugiego samochodu zginął na miejscu. Mężczyzna jadący w niewłaściwym kierunku doznał poważnych obrażeń, przewieziony został do szpitala. Droga A3 była całkowicie zamknięta w tym obszarze przez kilka godzin. No bo jak jest śmiertelny, to wiadomo, prokuratura, nie prokuratura, chociaż to i tak niby szybko działa, ale nic nie zrobimy. Okej, przejdźmy sobie do tematu takiego, który a może nie. W tym filmie to będzie wszystko. Zrobimy sobie taki jeden odcinek komunikacyjny na temat wypadków. I w następnym filmie, który za chwilę będę nagrywał, opowiemy sobie o części filmowej naszego show biznesu, bo też tam się kilka fajnych, ciekawych rzeczy wydarzyło. A w tym filmie to będzie wszystko. Dzięki. Subujcie, lajkujcie, komentujcie, bo jestem ciekawy też waszych zdań na temat wjeżdżania pod prąd bądź jeżdżenia wężykiem po autostradach albo wjeżdżania na torowiska w czerwonym świetle. Dzięki, cześć.